Hej, cześć, czołem, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest 44. odcinek z gry LEGO Marvel Avengers, dokładnie tak.
We're okay. We're okay, right?
I już na starcie, jak widzicie, jesteśmy w misji, a misja się zwie, jeśli się nie mylę, a nie mylę się, Świt Ultrona, <laughs> dokładnie tak. No i czemu zaczynam od znowu w misji, gdyż właśnie <clears throat> jeśli chodzi o tą misję, tak. Jeśli chodzi o tą misję, to w części A, to jest część A, nie mam jedynie właśnie zdobytego jednego mini zestawu, więc już sobie pomyślałem, aha, na sam początek mnie wzięło, o, jestem, więc już sobie pomyślałem, że żeby nie czekać aż to, nie, żeby tego ładowania nie było, że tak powiem, po prostu sobie, czemu ja nie mogę zmienić postaci? Też włączyłem tryb swobodny chyba. A zresztą mniejsza o to. Zróbmy to właśnie tą czarną wdową, musimy tutaj wskoczyć i tam na górze gdzieś tam jest mini zestaw, więc już powoli się do niego zbliżamy. A jak na razie to, no nie wiem, po prostu <laughs> idę przed siebie. Czyli tak, na górze jest on, ale to chyba jest jeszcze tak nieco wyżej, to jest sam początek misji jakby co, więc sobie szybko zdobędziemy ten mini zestaw i zaczniemy robić część B i część C. A no właśnie tak, mam nadzieję, że szybko zdobędziemy, a jak będzie, to będzie, więc dobra, mogę na górę się wspinać? Mogę. W takim razie trzeba tutaj chyba się ustawić jakoś w tej pozycji. Mogę z ciebie strzelić? Też mogę, <laughs> więc świetnie. No i ona już sobie tutaj przeskoczyła dalej, bardzo fajnie, ojej, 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 spokojnie, spokojnie. I tutaj mamy mini zestaw, więc dobrze, bierzemy sobie postać, mam odpowiednią. Tutaj, no gdzieś tutaj mamy mini zestaw, więc zaraz sobie to zobaczymy. Tak, tak, tak i tak, pięknie. No i zobaczmy, o co chodzi. Wydaje mi się, że chyba trzeba byłoby najpierw ten ogień ugasić, chociaż w sumie nie wiem, czekajcie, coś szybko zerknę sobie na telefonie. Czy tutaj wszystko dobrze robię? Dobra. To w takim razie weźmy to na górze najpierw. I w tym momencie zdobyliśmy mini zestaw. Aha, o to chodziło. Dobra, w takim razie świetnie, po prostu świetnie. To ja zapisuję i wychodzę i lecimy po prostu w kosmos, zaczynamy tę misję od nowa, tylko że już w części B. To ja sobie szybko pominę, czyli wystarczyło tylko strzelić tą tarczę i mini zestaw wpadł w nasze ręce. Więc jak widzicie, dosyć banalny sposób, ale okej, bardzo fajnie, że udało nam się to zdobyć. A więc teraz pominiemy to znaczy wszystko na szybko i już, i już. To już tak ogólnie jest przedostatnia misja tak jakby fabularna, znaczy no można powiedzieć, że tak, bo następna jest tak jakby Ultron traci rezon, A te trzy pozostałe to są te właśnie takie dodatkowe, ale też główne. Ale już naprawdę niewiele. Jeszcze tą misję wykonam, następną i jeszcze tylko trzy zostaną. <laughs> Haha, pięknie, po prostu pięknie. No ale na spokojnie, damy przecież radę, damy radę, więc tak, tutaj jest ta misja, Świt Ultrona właśnie, więc zobaczcie, 2 na 2, 1 na 1. Tak jak mówiłem, tylko jednego brakowało mi zestawu, więc zaczynamy część B, a w części C jest dosyć sporo, to w części B 5 minut zestawu trzeba zdobyć. I tam właśnie jak było widać jedną postać, więc okej, weźmy sobie War Machine i znowu zaczynamy kolejny raz, tylko że tym razem część B. A no właśnie.
As you'd expect from someone as understated as Tony Stark, the Avengers Quinjet is quite a bit more advanced than the ones we had back in S.H.I.E.L.D. It's slightly larger to accommodate the entire team, but is still... Spartan, you're needed over at the drill site.
No i jesteśmy.
Make your way over there as soon as possible.
A więc dobrze, mam nadzieję, że mini zestawy będzie zdobyć łatwo, uda nam się zdobyć łatwo, a jak będzie, zobaczymy. Okej, tutaj już na samym początku coś mamy, jakiegoś rycerza. <laughs> No właśnie, ale dobrze, dobrze. Aha, nie wiem co ja robię, stoję na górze i strzelam, nie wiadomo co. Okej, War Machine ma wszystko, czego potrzebuje. Tak mi się wydaje, tyle, że nie wiem, czy potrzebuje miecz. Aha, potrzebuję tego i tego, okej. Jak zwykle muszą mnie pokonać, no i ja muszę ich pokonać tym razem. Tak, tak zrobimy. Więc jeszcze ciebie zniszczę, proszę pana. I jeszcze tutaj ten robocik jeden nam został, taki, tak sobie myśli, że on będzie sobie tak na spokojnie siedział. Nie, bo ja go pokonałem, więc okej. Ustawiam, kolejny przyleciał, to już super, super i kolejni dwaj, no jak ja tego nie lubię. <laughs> Dobra, niszczymy szybko tę tarczę. Okej. I jeszcze teraz ten mieczyk. I czy mamy? Mamy mini zestaw, więc świetnie. Pierwszy, jeszcze 4 i postać. Okej, tylko jeszcze go no tak, nie podniosę go jeszcze. Okej, udało się. Więc tutaj coś powinniśmy od razu dostać na początku, ale jak to zrobić? Tego to ja nie wiem, więc może zaraz coś się uda zdziałać. Może z tym samochodem trzeba coś zrobić, więc sobie sprawdźmy na szybko. A to jest nasz główny cel, ale może tutaj z tym szkłem. Albo tutaj z tym stoiskiem. Zaraz wszystkiego się dowiemy. Mam taką nadzieję przynajmniej. Więc zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Tutaj mogę coś budować. O, świetnie. No i pewnie dzięki temu zdobędę właśnie ten mini zestaw, więc w takim razie bardzo fajnie jak na razie wszystko wychodzi. A, muszę klikać, no tak, zapomniałem. <laughs> Okej, i czy będziemy mieli mini zestaw, czy nie? Zaraz się przekonamy, ale chyba jest. Coś spada. O, jest mini zestaw, więc świetnie. <laughs> Więc już drugi w tym odcinku, a więc okej. Więc teraz tak, gdzie by tutaj pójść? Na pewno mam iść w prawo, więc może o to zbuduję. I od razu mi się uda przejść dalej, a może też i nie. Widzę, że tutaj trzeba wziąć znowu... Jak ona się nazywa? Scarlet Witch oczywiście. Więc dobra.
Więc dobrze. Po prostu te drzwi, znaczy po prostu zrobię sobie przejście dalej. O właśnie, tak, więc tak. Co jeszcze nam pozostało? Aha, to byłoby na tyle. To mogę już sobie jeszcze wysadzić. Więc szybko, szybko, szybko niech to wybucha i zobaczymy. A tutaj ogólnie co tutaj piszę? Zaraz zobaczymy po rosyjsku coś. Albo po jeszcze jakimś innemu. <laughs> Sportska oprieta. No niech będzie. A tutaj Dudno. <laughs> Nie wiem, co to jest. Sportska oprieta. No niby tak, oprieta. Sportska. Okej. Trochę tam rosyjski znam, to przeczytać potrafię, ale nie wiem, czy to jest rosyjski. Niby tak. Może to jakieś suwienir. Okej. Więc dobrze. Gdzie są moje kochane strzałeczki? Tam są trzy. Ale trzy to jest za mało. A, są i kolejne. Dobrze, dobrze. Już się tutaj nie zaniepokoiłem, ale nie ma czym przecież. Nie mogę tutaj wskoczyć elegancko, a tam ktoś się kąpie, ale trzeba go uratować. Ja to wszystko rozumiem. <laughs> Więc dobrze, Iron Man zawsze czuwa w pomocy. A więc okej, mini zestaw mamy gdzieś w tym miejscu. O proszę, postać nawet. Czyli świetnie, czyli świetnie. Kolejna rzecz, kolejny mini zestaw będzie tutaj w tym telewizorze, ale co z nim zrobić? Zaraz się dowiem, czy ogólnie tutaj mogłem takie coś zrobić w tej misji, czy też nie. Myślę, że tak, ale zaraz się przekonam. Wiecie co, zniszczę to wszystko i zobaczymy, co mi to da. No, telewizor oczywiście... Mogę? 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 Nie mogę. <laughs> No to jeszcze szafę. Ogólnie jeszcze, jeśli dobrze pamiętam, to chyba mini zestaw dostawało się jeszcze za zmycie wszystkich tych czaszek, ale chyba już to zrobiłem właśnie za pierwszym razem, tak jakby. Więc... Co jest głównym celem? Aha, to, okej. <gasps> Nie. O, już się przestraszyłem, że nie zejdę z powrotem na dół, ale zejdę. Więc dobrze, zapewne jeśli chodzi o ten telewizor, o popatrzcie, o tak trzeba wszystkie te czaszki i w tym oto właśnie sposobem dostaje się mini zestaw, też ja już mam to zrobione, bo zrobiliśmy to za pierwszym razem, bo się dało, więc właśnie nie muszę już, ale jakbyście nie wiedzieli, to właśnie tak to się robi. Bo pamiętam po prostu, niedawno to w sumie robiłem, znaczy nie już niedawno, ale pamiętam po prostu i tyle, więc okej, mamy tutaj mini zestaw, zapewne tak, zapewne tak, albo i nie, ale myślę, że tak. <laughs> Jest mini zestaw w telewizorze, jak on się tam zmieścił? To jest podejrzane. Coś jestem... Właśnie. Strzałeczka jest po lewej stronie. O tutaj. Więc... Czy mam zniszczyć to, czy nie? Kto to wie? A no właśnie, okej. Co tutaj mogę z tym zrobić? Bo coś by się na pewno przydało. Wiecie co? Niby no spróbuję po prostu to stopić. Może to zadziała, może nie. Ale coś obstawiam, że to jest zbyt główny cel. Chyba że z tą pralką coś jest nie tak.
Ale też nie za bardzo. Więc dobrze. Weźmy sobie jakąś postać. Nie, nie ciebie. Okej, na przykład War Machine. I zobaczmy, czy coś mi to dało. Czy ja mam tam tylko przejście? Już patrzę, już patrzę. No i tak, to niedobrze, to niedobrze. Coś muszę zrobić w tym... Mam pomysł. To jest na zewnątrz? Nie. Sekundkę. No to może... Te kosze ogólnie pewnie dały mi po prostu przejście tak jakby na prawą stronę, ale wiecie co zrobię to... A nie, jest, jest, jest! Patrzcie, mamy tutaj coś dla... Nie, <laughs> myślałem, że to jest coś dla Quicksilvera na przykład, ale to jest tylko drabina. Albo aż drabina, ale chyba tylko <laughs> niestety tym razem. Więc za chwilę się przekonamy. No właśnie, za chwilę się przekonamy. Tu muszę zmienić postać. Więc już to robię, coś jeszcze sobie zerknę. Okej. No to tak, bierzemy w takim razie kogo? Scarlet Witch. I to trzeba, tam na górę tak jakby zaprowadzić i to nie takie łatwe wcale. Trzeba dobrze wcelować i... O, i się udało. Więc bardzo dobrze. Tak, mamy tylko drabinę zwykłą. Znaczy nie drabinę, tylko linę nawet. <laughs> Więc cóż, trzeba coś innego wykombinować, chyba że... <laughs> Nie mam pomysłu, nie mam pomysłu żadnego. A może nie zdobyłem tych wszystkich czaszek, ale wydaje mi się, że jakbym tego nie zrobił, to bym po prostu miał zaznaczone. Nie, na pewno, bo mam tutaj właśnie te monety fioletowe. Okej, tak mi się przynajmniej wydaje. A więc dobrze. Tutaj w środku, na dole, nie ma już nic poza tym kręceniem. Tak? Chyba tak. Znaczy no, poza tym. <laughs> Więc lewa strona. A może teraz? Nie, no w sumie tam nie mogę wejść. Popatrzcie, zawsze takie jedne pojedyncze rzeczy sprawiają najwięcej problemów. Może ja sobie na chwilkę przejdę tutaj dalej i może tu mi się uda coś wykombinować, ale już tutaj się kończy nam ten poziom tak ogólnie, więc chyba nie o to chodzi. Bo raczej na pewno te czaszki, te, nie czaszki, te hydry, już tak jakby już je odmalowałem, że tak powiem. Ale mogę to zrobić w sumie jeszcze raz, ale raczej nie. Co tu może być? Wrócę się? Mam nadzieję, że tak, bo jak nie, to będzie troszeczkę słabo. Ale zaraz się przekonamy. Tam ogólnie walczę z Quicksilverem. Okej, rozumiem, wszystko rozumiem. Mogę się wrócić? Mogę. Ja wiecie co, ja coś jeszcze szybko jednak idę sprawdzić. Nie mogę! A, i tutaj. Okej, nie przez drzwi, ale tak to się da. Okej, rozumiem, rozumiem. No ta strzałka, zawsze taka jest jedna strzałeczka, która no niestety nie jest zbyt miła dla mnie. Bo nie wiem, co z nią zrobić. <laughs> No właśnie, a coś szybko jeszcze zerknę.
Nie wiem, co z tymi czaszkami. Czy ja je zrobiłem, czy nie. Wydaje mi się, że tak, ale no nie wiem po prostu. Dobra, wiecie co? Zostawiam to w spokoju. Idę dalej. A tu na dole ogólnie coś jest? Ha, dziura. Dobrze, wiecie co? Nie ma co się jedną rzeczą przejmować. Jakoś ją się za chwilę po prostu zrobi. Bierzemy szybko War Machine'a i lecimy dalej po prostu. Myślę, że jak będzie potrzeba, to zaraz to się właśnie jakoś wykona przez przypadek, albo nawet i nie przez przypadek, tylko po prostu się nam to uda zrobić. Więc dobrze, kolejny mini zestaw gdzieś powinien być tam z przodu. Widzę, że coś jest. A tu, o czekajcie, zobaczymy tą czaszkę tak na szybko. Czy to mi coś zaliczy, czy też i nie? No nie, nic nie dostałem. Momencik. Sobie na sekundkę coś szybko zerknę na telefonie. Już, chwila, chwila, chwila. Okej, wiem co zrobić. Dobra, sobie taką małą podpowiedź tak jakby wziąłem. I już będę wiedział, jak wziąć tamten mini zestaw. Musimy coś tutaj zrobić, żeby takie ptaki się pojawiły. Więc już wszystko wiem, a więc okej, tylko jak to zrobić, tego jeszcze nie wiem, ale myślę, że zaraz się dowiem. Więc tak, coś mamy na przykład w tym miejscu. O, kolejna rzecz, której nie wiadomo o co chodzi, no tak. Tyle z tych strzałek się przydaje, dokładnie tak. No ale cóż, na to mam poradzić, trzeba jakoś próbować, może z tym samochodem coś zdziałam. Byłoby fajnie, byłoby fajnie. Mogę coś budować? Nie mogę niczego budować. War Machine, no jest, świetnie, cieszę się, że tutaj jesteś. O, mamy coś, mamy coś. O, proszę. Fajnie. Myślę, że to nam naprawdę dużo da. Więc tak, bierzemy Ant-Mana, czy kogokolwiek tutaj mamy. O, jest. No i popatrzcie, mini zestaw zdobyty, więc bardzo fajnie, siódmy już, a ogólnie tutaj powinienem mieć tam 2, tutaj 6, czyli powinienem mieć 8, tak? Tak. A strzałek mam tak dużo. Dobrze, <laughs> mi nie przeszkadza to, wcale wręcz. Więc dajcie mi tę latającą postać. O, jest War Machine. No i tak, tu na górze jeszcze. Mamy te strzałki. <laughs> Fajnie, że je mamy, prawda? Super, po prostu świetnie. Z tym samochodem coś mogę zrobić, tylko żeby on mi nie zaczął kolejnej misji. Czy coś w tym stylu. Ja mam jakoś... No ja nie wiem... O, jest Ultron, no po prostu świetnie, po prostu świetnie. Co ten samochód mi da?
O właśnie, wyleciały ptaki. O te ptaki mi chodziło. O te ptaki mi chodziło. Dzięki nim w tym momencie będziemy mogli sobie teraz właśnie je zestrzelić i tu nam pokazuje no te po prostu strzałeczki. <laughs> Tak, tyle. Więc dobra, 2 na 5. Tu jest, o właśnie w tych wszystkich miejscach jest ta strzałeczka. No i można się w sumie dziwić, o co chodzi z tą strzałką. No można, naprawdę się można, ale przynajmniej już wiemy i tam, tu jest czwarta i tam właśnie po lewej stronie będzie piąta. Tak, super, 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 <laughs> po prostu świetnie. Aha, tutaj znowu jest wyjście, znowu się pomyliłem. I tu jest piąta papuga, ptaszek znaczy się tak, dokładnie tak jak widzicie. Więc dobrze, mamy 5 na 5, mamy mini zestaw zdobyty, więc tak, 2, 6, 8. I czy to byłoby wszystko w tym etapie? Bo wydaje się, że tak. Tylko pytanie brzmi, jak przejść do kolejnego? A no właśnie. A no właśnie, bo tutaj nic nie ma praktycznie już do zrobienia. Ale coś musi być. Bo nie wiem, czy mam tutaj zaczynać robić... Może ten samochód zniszczę. Bo nie wiem, czy tutaj warto już zaczynać poziom robić od nowa, znaczy iść do tego, iść, opuścić ten poziom i potem na nowo wszystko klikać. Czy po prostu tutaj coś mogę zrobić, że od razu mi przeniesie tak jakby do kolejnej części. A no właśnie tak, no w sumie nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Niby jakiś ogień leży na ziemi, ale nie wiem, <laughs> po prostu nie wiem. Co tutaj było trzeba zrobić w tym miejscu? Kim ja tutaj grałem tak jeszcze ogólnie? Dobra, wiecie co, mniejsza z tym, opuścimy ten poziom i mam nadzieję, i zobaczymy, czy zdobyłem tutaj wszystko, czy też nie. Jeśli nie, no to trudno, wrócę się z powrotem i będę próbował, albo nagram oddzielną scenkę, bo możliwe, że gdzieś tam jest jakieś przejście i będzie tam kolejny mini zestaw albo coś takiego. Po prostu nie wiem, zaraz się przekonamy. No i jak na razie mamy postać nową, Wartownik Ultrona, proszę bardzo. Popatrzcie, jak już mało tych jest kłódeczek, już coraz mniej, już coraz mniej. A więc właśnie bardzo fajnie, mini zestawy tam kolejne, wszystko fajnie, wszystkie rzeczy mamy, zdobywamy, więc pięknie. I za chwilę polecimy w kosmos i zobaczymy, czy wszystko zdobyłem, czy też coś ominąłem. Ale w sumie powinniśmy mieć 6 mini zestawów do zdobycia było, więc mieliśmy 2 i wcześniej i 6 tutaj zdobyliśmy, mieliśmy 8, mamy 8. Więc w sumie nie wiem, czegoś nie zostawiłem. Jest, jest, jest! Wszystko! Świetnie, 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 świetnie. Więc okej, część C, zaczynamy część C. Wezmę sobie tutaj dużą postać, bo mi duża postać jest potrzebna czasami, a tak nie chcę się małymi grać często. <laughs> Więc okej, świetnie, tutaj mamy do zdobycia całą resztę, więc za chwilę wszystko będzie nasze.
As you'd expect from someone as understated as Tony Stark, the Avengers Quinjet is quite a bit more advanced than the ones we had back in S.H.I.E.L.D. It's slightly larger to accommodate the entire team, but is still just as fast and maneuverable as the previous model with... Hey, this is starting to sound like a commercial.
No i okej, zaczynamy. Na sam początek już mamy tutaj obok kolekcjonera.
Rich history. I must have a piece of it.
Ale jeszcze zanim go zrobimy, to tutaj na szybko sobie wezmę Lokiego. I właśnie ten pożar ugaszę, ten ogień. I dzięki temu powinniśmy od razu na samym starcie zdobyć mini zestaw, czy tam postać, więc bardzo fajnie ogólnie. A więc okej, Ultronem zniszczmy tą powierzchnię, tą ziemię, cokolwiek. I mamy mini zestaw 9, więc świetnie, porozmawiajmy z kolekcjonerem oczywiście.
Amidst this chaos is a city with such rich culture. I learned of Sokovia's struggles during my travels, and I wish to grab a piece of Sokovian memorabilia before the city falls forever. The item I most desire is one of the iconic Sokovian.
No okej, musimy znaleźć flagę i tu jest jakaś flaga na górze, to jest chyba za dużo. Aha, tu coś się pojawiło chyba przed chwilą, więc sobie zerknijmy. Ty też potrafisz takie rzeczy robić, dziewczyno Thor? O kurczę, nie wiedziałem. Okej, fajnie. Więc dobra, zobaczmy, co mamy w środku.
Seems determined to save, I can't collect the entire city.
Myślę, że może coś, czego właśnie szukamy. Jeśli nie, no to nie, ale zobaczymy za chwilę.
I hardly brought that.
Pokonamy szybko te robociki. Złe, <laughs> niestety. Aha, tutaj znowu mamy... Nie, tutaj mamy coś do budowania. O proszę, dla Quicksilvera. W takim razie tu powinniśmy coś na pewno ciekawego zdobyć. Do końca nie udało mi się dobudować, więc może teraz spróbujemy. Ajajajaj, wezmę Quicksilvera od razu i już lecimy. I zobaczmy, co my takiego ciekawego tutaj mamy. Obstawiam, że coś. Na pewno tyle, że pytanie brzmi co? O, jest flaga, no popatrzcie. Zdjęliśmy flagę stamtąd i kradniemy flagę. No po prostu kradniemy flagę. O, ja ciach, to Lego, Lego, Lego. No dobrze, ale to jest do czerwonego klocka, to jakoś można wybaczyć.
Seems a little soiled, but I suppose this only adds to its authenticity. Yes, this will do nicely. Hail, Sokovia!
Okej. I mamy klocek, czerwony klocek zdobyty, więc świetnie, już mogę przejść do dalszej części misji, czyli zdobywania reszty przedmiotów. Okej, tutaj na samym początku, o, tutaj mamy Lokiego, Stanali znaczy się, więc już szybko go ratujemy, chyba tyle starczy, więc lecę dalej. I tutaj jeszcze właśnie jest coś dla nas. Okej, Stan uratowany. Zobaczmy, co my tutaj, tak jak mamy skaner, a jeszcze tak to potrzebujemy jednego mini zestawu i jeszcze postaci. Okej, tam, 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 tam i tam. <laughs> Tu, tu, tu i tu. Tu. Aha, znowu Quick, znowu nie Quicksilver, tylko Hawkeye. Aha, już zdobyłem postać. Tak? Aha, okej, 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 świetnie, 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 świetnie. Bardzo mi się to przyda. <laughs> Znaczy bardzo fajnie.
Ogólnie, skoro takie wyprzedzanie i tam niestety nie przejdę teraz. No cóż, poradzić mam na to. Nic za bardzo nie mogę, więc szybko Loki do boju. I trzeba będzie zrobić przejście po prostu i tyle. Tak, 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 tak. Czyli od razu widzę, że trzeba wziąć postać typu dziewczyna Thor, typu Thor <laughs> bardziej może, i naładować się. Naładować ten akumulator, czy co to tam jest. I może pociąg bez szyn odjedzie stąd, zobaczymy, zobaczymy. Albo statek poleci na niego i mi się przejście odblokuje samo, zrobi samo, więc może i tak być, mi tam to pasuje, nie przeszkadza wcale. Tu jest jakieś przejście i coś się dzieje tam, pomijaj to szybko, nie da się niestety. Ale nie ma co się bać, nie ma co się bać, tyle, że tutaj jest nas porządnie atakowali, tyle, że już zostali pokonani. <laughs> Okej, no i ostatni mini zestaw jest... O, tam z przodu. Czyli to ciągle dalej niż mogę zajść. No właśnie, cały czas. Ale okej, nie ma co się bać, już prawie tam jesteśmy, więc ja sobie tutaj ugaszę już tak w pełni, żeby nic mnie tutaj nie zatrzymało. Weźmiemy teraz sobie Thora, albo nawet niech będzie Thora jako Jane Foster, czemu nie, przecież młot ma, młot ma. No i już, świetnie, świetnie. Możemy przejść chyba dalej, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc ja sobie tam przejdę, <laughs> Ale oni się męczą, jak ładują tą moc. Aż za bardzo widać z tego, co ja widzę, moneta fioletowa. Świetnie. No i tu chyba mini zestaw jest o w tym miejscu. Tak mi się wydaje. <laughs> Ale pewnie tak, pewnie tak, więc sobie zobaczmy. Tu, tu, tu i tam. <laughs> Tu, tu, tu i tam. O nie. I to, i to. O. Świetnie. Ty masz, no tak, dokładnie tak. I czy mamy? No i chyba jeszcze nie. Ale to myślę, że zaraz się zmieni. Dobra, i mogę zbudować mini zestaw i w ten oto właśnie sposób za chwileczkę zakończymy kolejną misję na 100% w sumie już, więc wychodzimy, opuszczamy poziom. No i bardzo fajnie, no i bardzo fajnie, po prostu bardzo fajnie. <laughs> Świt Ultrona, misja ukończona na 100%, następna misja to Ultron trzeci sezon, ale to już w następnym odcinku. Więc teraz sobie po prostu zobaczmy nasz komiks, nasze złote klocki, nasze postacie, Thunderstrike. I to tyle. <laughs> No to niewiele, no to niewiele, ale zawsze coś. Czerwony klocek, nowy, kolejny. Ciekawe, co to jest. Potem wszystko kupię.
I'll show you how we do Lego games the Marvel way.
Stan Lee oczywiście też uratowany. I mamy 10 na 10 mi zostało, więc zobaczmy, jak to się prezentuje. O proszę. Można, można, świetnie. Więc okej, odcinek ja się tu z wami pożegnam. Mamy 241 mini złotych klocków, znaczy się. Więc jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, wpadajcie na fanpage'a, trzymajcie się, cześć!